Dzisiaj w podróżach Roberta taki przejazd przez ścieżkę na Pustyni Błędowskiej, ponieważ byłem w maju, nie skończyli jeszcze całkowicie tej ścieżki. Przyjechałem teraz we wrześniu, aby sprawdzić, czy ścieżka została skończona i czy najciekawszy fragment ścieżki, taki pomost na palach wśród drzew, jest skończony, jak to wygląda. No i robi to wrażenie. Dlatego przejadę jeszcze raz, pokażę, jak to wygląda. A trafiłem akurat na sobotę i tłumy ludzi, które przyjechały nie tylko na ścieżkę rowerową, pojeździć na rowerach, ale też były organizowane różnego rodzaju eventy, imprezy w tym dniu. Koniec września, a pogoda wyśmienita. Niebo czyste, bez jednej chmurki, dwadzieścia osiem stopni. Bardzo rzadko jest takie niebo w Polsce. Nie było ani jednej chmurki. A tu jeszcze widok na Pustynię Błędowską, no i otoczenie. Ta ścieżka, która prowadzi przy Pustyni Błędowskiej, warto zobaczyć na ścieżki poboczne, czyli skręcić na przykład tutaj na y, tą, ten mostek na palach. Można też skręcić troszkę wcześniej nad jeziorko, y, które znajduje się bardzo blisko puszczy, tak zwane Zielone Jeziorko. Ale można też pojechać nawet i do zamku w Rudnie, skręcając z tej ścieżki. Także opcji jest bardzo dużo. Można pojeździć różnymi ścieżkami bitymi po lesie z kamyczkami. No i ja pokażę tą trasę, która jest zrobiona z betonu.
Dzisiaj sobota. Przypuszczam, że ostatni taki ładny weekend.
We wrześniu w tym roku.
Więc bardzo dużo ludzi przyjechało tutaj na Pustynię Błędowską. Żona jeszcze nie jechała tędy, więc chcę jej pokazać piękną trasę rowerową. Zobaczymy, jaki będzie tłok, bo naprawdę spodziewam się olbrzymiego dzisiaj. Nawet samochodu nie było jak zaparkować.
Ruszam z miejsca nazwanego Róża Wiatrów, ponieważ są tutaj bardzo ładne pomosty i parking, gdzie większość samochodów parkuje. To na mapce widać tu po prawej stronie. No i zaczynam swój przejazd.
Były dzisiaj olbrzymie tłumy ludzi spacerujących. Na szczęście czym dalej jechaliśmy rowerem, tym było mniej ludzi. No i potem ścieżka dwa kilometry, trzy kilometry za punktem początkowym, czyli Różą Wiatrów, to była już prawie pusta, byli tylko rowerzyści.
Już się przerzedziło, widzisz? Nie, no na pewno.
No fajna ta pustynia, ale szkoda, że
Nie ma wody na pustyni. Wiesz co, tu przyjedziemy potem, jak się trochę rozluźni. No tam na te podesty.
Dojechaliśmy do końca ścieżki rowerowej betonowej. Potem jest tylko droga przez lasek, taka bita z kamyczkami, więc stwierdziłem, że jednak wracamy. Jest to to samo miejsce, w którym byłem w maju, więc nie poprowadzili tej ścieżki jeszcze dalej, a miałem taką nadzieję, że będzie można tą ścieżką betonową dookoła Pustyni Błędowskiej przejechać. Mam nadzieję, że za kilka lat dokończą tą ścieżkę. Na razie jak ktoś ma rower krosowy lub górski, to może sobie przejechać tymi dróżkami.
My teraz już wracamy i pokażę odbicia od tej ścieżki, gdzie będzie ścieżka na palach i staw zielony i staw czerwony. Piękne miejsce na odpoczynek i na piknik.
Mnie bardzo się tutaj podoba też, w lasku.
No bo normalnie jak z bajki.
Niby nie ma wody na pustyni, ale jednak u nas jest w Polsce. Mamy ładniejszą pustynię niż Saharę. Płynie tędy rzeczka.
Radzę zwracać uwagę na znaki, ponieważ ta ścieżka betonowa ma tylko siedem kilometrów, więc przejechać na rowerze ją można bardzo szybko. Natomiast główne atrakcje czekają w bocznych ścieżkach i tutaj na lewo skręcamy. To jest jedna z tych atrakcji, na którą jedziemy w tej chwili.
Tak, trzeba jechać wolno i podziwiać. Bo nie jest za dużo kilometrów tutaj, więc...
Naszymi ubraniami daję radę.
No.
Prosto czy... Zobaczymy, może tu jest naokoło. A wrócimy też tam.
Wyjeżdżamy teraz ze ścieżki na palach i chciałem zobaczyć, w jaką stronę prowadzi ta ścieżka żwirowa. I przejechaliśmy około tam pięćset metrów, ale stwierdziliśmy, że ona nie łączy się z tą ścieżką betonową, a na mój rower to nie jest przyjemne jeździć po takim żwirku. Kiedyś muszę tutaj przyjechać z moim rowerem górskim i eksplorować te wszystkie ścieżki bite z kamyczkami. Na pewno będzie ciekawie. Także będziemy zawracać i wracamy znowu na ścieżkę betonową z powrotem do punktu startu, do Róży Wiatrów.
I nie wracamy, nie?
Wracamy w tej chwili.
Co mówisz? Ale nie było zrobione. Budowali. Pierwszy raz. Przepraszam, w lewo skręcę.
W tej ścieżce na palach są dwa odbicia i tutaj na tych odbiciach na końcu są takie duże podesty. Można sobie odpocząć, podziwiać przyrodę. Dobre miejsce na odpoczynek.
Jedna z odnóg tej ścieżki. Tutaj jest dosyć wysoko, no kilka metrów nad ziemią. A tam w oddali ścieżka dalej między drzewami.
A co jakiś czas informacje i mapki, gdzie się znajdujemy i gdzie jest ta ścieżka. A tutaj odbicie następne. Jadę teraz do stawu zielonego i stawu czerwonego. Niestety ten odcinek, na szczęście dosyć krótki, jest po szutrze.
Tutaj chłodno. Nie przerzuciłaś.
Dojechaliśmy do Zielonego Stawu. Idealne miejsce na wypoczynek, zwłaszcza dzisiaj, jak jest tak gorąco. Taka nawet mała plaża będzie tutaj. Niestety jest zakaz kąpieli.
Idealne miejsce na piknik nad tym stawem.
Park Krajobrazowy Orlich Gniazd. Wracam już na ścieżkę betonową i wracam do punktu startu, czyli do Róży Wiatrów.
Cieszę się, że ta ścieżka jest całkowicie skończona. Nie ma już żadnych objazdów czy też przeróbek. Można przejechać te siedem kilometrów bez żadnych problemów. Mam nadzieję, że jeszcze rok, dwa i będzie można objechać całość ścieżką rowerową. Będę dzisiaj kończył przejazd. Wracam do samochodu i zapraszam równocześnie na oglądanie moich innych rowerowych przejażdżek i zawodów, na których startuję, na mój kanał na YouTubie. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.